Jak wyliczyć długość anteny dla danej częstotliwości? Dla większości z Was pewnie jest to sprawa banalna, ale są wśród oglądających początkujący, którzy pytali mnie, jak to zrobić, jak policzyć długość anteny. Wystarczy jeden wzór. To jest wzór na długość fali. W przypadku fal radiowych wzór ten wygląda tak. Długość fali równa się V przez F. Tutaj mamy, to jest długość fali w metrach, to jest prędkość światła w 300 km na sekundę, a to jest częstotliwość w megahercach. Czyli jeśli chcemy obliczyć długość fali, na przykład dla częstotliwości 144 MHz, to dzielimy 300 przez 144, a to nam daje 2,08 w przybliżeniu metra. Tu mamy 300 km na sekundę, prędkość światła stała, w zasadzie to jest 299, jakaś tam liczba, ale w zaokrągleniu jest to 300. To jest częstotliwość w megahercach, no a tutaj dostajemy długość fali w metrach. Czyli jeśli chcemy na przykład zrobić dipol półfalowy, przypomnę, dipol półfalowy wygląda z dwóch odcinków przewodnika podłączonych linią. W sumie ma on długość 1/2 fali, a każdy z tych odcinków ma długość 1/4 fali. Jeśli chcemy teraz obliczyć długość takiego dipola, na przykład na pasmo 80 metrów, to dzielimy 300 przez częstotliwość, jaka nas interesuje, powiedzmy w tym paśmie 3,6 MHz. Dostajemy około 83,3 metra. To jest długość fali dla częstotliwości 3,6 MHz. Czyli pół fali to jest 41,70 No, 66. Źle policzyłem w pamięci, czyli ta długość dla dipola półfalowego na częstotliwość 3,6 to będzie 41,66, a tu będą połowy, czyli około 20 metrów z haczykiem. To są oczywiście wielkości teoretyczne. Trzeba wziąć jeszcze pod uwagę współczynnik skrócenia dla danego przewodu. Jeśli robimy to z przewodu bez izolacji, to w zasadzie ten współczynnik skrócenia jest niewielki, tam jest 0,90 ileś. W przypadku drutu w izolacji oczywiście jest większy, czyli trzeba skrócić troszkę te wielkości. Generalnie według tego wzoru możemy obliczyć długość każdej fali dla częstotliwości w megahercach. Żeby sobie ułatwić pracę, możemy użyć aplikacji. Ja polecam taką aplikację Amateur Radio Toolkit. To jest darmowa wersja, tu niektóre funkcjonalności są wyłączone, ale polecam wykupienie pełnej wersji, kosztuje 11 zł. No i tutaj możemy policzyć to samo, co ja liczyłem, czyli dipol półfalowy dla częstotliwości 3,6. Tu możemy sobie wybrać jednostki. Mamy megahertz. No i tak jak u mnie tutaj wyszły już wartości ze współczynnikiem skrócenia, czyli cała długość anteny 39,7, no i połówki 19,86. W przypadku, no najłatwiej jest robić tak, że w moim mniemaniu, że wyliczyć sobie taką długość i potem skracać te ramiona, bo łatwiej jest skrócić niż wydłużyć. Tutaj mamy możliwość w tej aplikacji jeszcze wyliczenia innych anten, na przykład ground plane, którą kiedyś pokazałem, i tu już jest współczynnik skrócenia podstawiony dla 144 MHz. Pionowy promiennik ma niecałe 50 cm, radiale mają około 56 cm, a długość fali wychodzi nam 2,08, czyli tyle, ile tu wyliczyłem dla 144 MHz. To tyle. Myślę, że to jest taka podstawa dla osób, które chcą wiedzieć, jak to liczyć. Pytajcie w komentarzach, o czym jeszcze chcielibyście usłyszeć. Dziękuję bardzo. Na razie.